Ojcze profesorze, niewątpliwie to, co napisał błogosławiony współbrat, świadczy o jego wewnętrznym pięknie. Chociaż praca była zlecona, to włożył w nią siebie. Ale oprócz tego, co napisał, proszę powiedzieć, co dla ojca jako cystersa jest zachwycającego w pięknie wewnętrznym błogosławionego Wincentego, jako współbrata żyjącego wiele wieków wcześniej.
Mhm. Najbardziej mnie, co zachwyca, to jest pytanie pułapka, bo zachwycają nas zazwyczaj dwie rzeczy, tak mówią filozofowie, albo to, czego nie mamy, albo to, co mamy. <laughs> Więc ja nie powiem, czy to jest to, co mam, czy to, czego nie mam. Bo nie wiem. Bo nie wiem. Ale i u błogosławionego Wincentego, kiedy on mówi o cnotach, to jedną cnotę wydaje się faworyzować. Stawia jako pewnego rodzaju korzeń, prawda? Tak jak mówi, że korzeniem wszelkich wad, korzeniem wszelkiego grzechu jest pycha, tak samo korzeniem wszelkiej cnoty i wszelkiego dobra jest pokora. Jest pokora. To było dla Wincentego zasadnicze, który najbardziej mógł się chełpić i szczycić, bo był najbardziej wykształconym Polakiem w swoich czasach. Pierwszym, który zdobył stopień magistra, prawda? Wspaniałym erudytą. Starożytnych znał tak, że współcześni badacze starożytności nie potrafią dorównać takiej znajomości, prawda, autorów starożytnych. Piastował godność biskupią. Godność biskupią, która sama z siebie no, jest czymś godnym podziwu i godnym pochwały, a w czasach Wincentego jeszcze bardziej niż dzisiaj, prawda, bo dzisiaj no to my no niestety tracimy do wszelkich autorytetów szacunek, ale w czasach Wincentego to naprawdę był powód do chlubienia się, nawet już nie tylko z takich pobudek czysto ziemskich i ludzkich, ale ze świadomości wybrania przez Boga, prawda, z tego też. A jednak Wincenty zostawia biskupstwo i chce być mnichem, prawda? Kimś nisko postawionym. To jest taki wyraz jego pokory, wyraz, prawda, jego uniżenia. Ale to nie jest jedyny taki epizod w życiu Wincentego, który właśnie świadczy o tej jego pokorze, tej cichości. Niektóre Źródła podają, późniejsze oczywiście, chociażby o takim epizodzie już z życia Wincentego w klasztorze w Jędrzejowie. Wincenty od pewnego czasu, on 5 ostatnich lat spędził w klasztorze i jest takie podanie, które mówi, że Wincenty przestał przychodzić na wspólne modlitwy, nocne modlitwy, prawda, gdzie mnisi zbierali się w kościele po to, żeby chwalić Boga. No, jak ktoś nie przychodzi na nocne oficjum, na nocne modlitwy, no to najpewniej bo śpi. Nie? <laughs> Najpewniej, no bo ma taką wadę, śpi. Kiedy opat Teodoryk napominał Wincentego na osobności, dlaczego, prawda, przecież tutaj zrezygnowałeś z biskupstwa, bo ukochałeś życie pełne wyrzeczenia, życie ofiarnicze, chciałeś jeszcze bardziej zjednoczyć się z Chrystusem właśnie w tym takim życiu ascetycznym, w swoim wyniszczeniu. I teraz nie potrafisz na wspólne oficjum wstać? I Wincenty nie odpowiadał. Nie odpowiadał, milczał, prawda? Jakby można było powiedzieć, tym milczeniem przyznawał się do winy. I tylko przez przypadek pewnego razu, prawda, kiedy opat Teodoryk, idąc na wspólne oficjum nocne, no być może myślał, no to pójdę, obudzę go, żeby tej nie spał. I zastał Wincentego w uniesieniu ekstatycznym, w ekstazie mistycznej. Czyli on tak był zjednoczony z Bogiem, że, prawda, ekstaza mistyczna jest stanem, w którym jesteśmy tak porwani miłością Bożą, że tracimy w pewnym sensie panowanie nad własnymi władzami, ponieważ te władze całkowicie są pochłonięte Bogiem. Z tego względu Wincenty nie przychodził, zdarzało mu się nie przyjść na oficjum, prawda? I wtedy opat Teodoryk to zrozumiał, ale proszę zwrócić uwagę, jak my ludzie, prawda, reagujemy na oskarżenia, to jest od razu paniczne, prawda, tłumaczenie się, składanie deklaracji, dowodzenie. Człowiek święty, człowiek pokorny wie, że prawda o nim leży w Bogu, prawda? Jestem taki, jakim widzi mnie Bóg, nie takim, jakim oceniają mnie inni ludzie. To jest też element pokory i to jest bardzo piękne, to jest bardzo pociągające u Wincentego. No. Tyle.
Ktoś jeszcze? Już podchodzę.
Dziękuję. Co musiałoby się stać według ojca profesora, żeby teraz kronika błogosławionego Wincentego Kadłubka trafiła do młodych ludzi? Tak, żeby mogli ją czytać, żeby ją rozumieli i żeby odczytywali ją w odpowiedni sposób. Dziękuję.
Mhm. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, bo no, praca jest bardzo duża, jaką my musimy wykonać właśnie chyba na gruncie kulturowym, odbudowania kultury. No, proszę zwrócić uwagę, jak my spojrzymy na chociażby naukę języka polskiego we współczesnych szkołach. No lektury, prawda, ja nie wiem, jaki teraz jest kanon lektury, on się gdzieś tam wahał cały czas, ale wydaje mi się, że jeszcze, prawda, młodzież przerabia te lektury, które rzeczywiście są wartościowe i mogą kształtować ich umysły, natomiast może patrzę przez pryzmat mojego takiego zniszczonego uczestniczenia w edukacji, no bo wiadomo, prawda, lenistwo i tak dalej i ułomność umysłowa. No jak ja czytałem lektury, prawda, bardzo wartościowe w szkole podstawowej czy w liceum, ja ich nie rozumiałem. One mnie nie pociągały. Ja je czytałem, ale one dla mnie były puste, odległe. Dopiero kiedy człowiek stał się dorosły i jeszcze raz po nie sięgnął, no to one stały się czytelne i śmiem twierdzić, że stały się czytelne tylko z tego względu, nie dlatego, że gdzieś tam, prawda, stałem się bardziej dojrzały intelektualnie, ale chyba dlatego, ponieważ, prawda, powołanie, zagłębienie się w Ewangelii, że to było coś oczyszczającego mój umysł. Ja tak to widzę u siebie, to jest tylko i wyłącznie mój przykład, prawda? Ja nie jestem w stanie powiedzieć, że to zawsze i wszędzie będzie działało, ale chyba światło Ewangelii, prawda, Ewangelia naprawdę oświeca umysł. I nie wiem, jaką właśnie dać receptę, bo jak spojrzymy, prawda, znowu na poprzednie pokolenia, ja nie chcę tutaj gloryfikować, ale jak ja sobie w pewnym momencie uświadomiłem, na przykład czytając chociażby poezję Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, prawda, zginął w Powstaniu Warszawskim i ja sobie myślałem, ojej, on miał 18 lat, jak to pisał. I sobie przypomniałem, co ja miałem w głowie, jak ja miałem 18 lat. To jest przepaść. To jest przepaść. Co ma współczesny człowiek, kiedy ma 18 lat, prawda? A co jeszcze w tych czasach, kiedy kultura nie była zdewastowana, miał w głowie. Mówię, Krzysztof Kamil Baczyński, prawda? Który pisał modlitwy, pisał takie utwory tak głębokie, z takim zrozumieniem i religii, i patriotyzmu, prawda?
18 lat, przecież to jest niemożliwe. No, niech mi ktoś dzisiaj znajdzie takiego osiemnastolatka. To ja naprawdę będę wdzięczny i sobie będę myślał, jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani. Ale co zrobić, żebyśmy dzisiaj mieli takich osiemnastolatków, ja nie wiem, prawda? Bo to jest pytanie, co zrobić, żeby dzisiaj, prawda, młodzież miała dostęp do kroniki, ma, zawsze może mieć większą niż kiedykolwiek, ponieważ nawet nie trzeba kupować, to jest w internecie. Żeby zrozumiała, no to już całkowicie nie wiem, żeby chciała, żeby pokochała. Ja nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Nie wiem, wiem tylko, że ogromna praca przed nami i chyba praca właśnie ta, o której pani powiedziała, praca nad uzdrawianiem naszej kultury.
Proszę Państwa, jeszcze może ostatnie jedno pytanie, bo nie możemy ojca dzisiaj za bardzo zatrzymywać, bo o 19:00 ma wystąpienie dla studentów. Także.
Ja chciałem zapytać ojca profesora, bo tak troszkę ojciec się prześliznął po temacie, który no, dramatycznego wydarzenia jednak mimo wszystko w życiu Wincentego, zwanego Kadłubkiem, rezygnacja z biskupstwa, bo przecież jest to misja, jest to odpowiedzialność, jest to obowiązek. Tym bardziej, że był wybrany przez kapitułę, niemianowany, był biskupem króla czy księcia, którego podziwiał i wzajemnie zaufanie było. I jakie są echa tej decyzji u cystersów z Jędrzejowa w zakonie, który no, jest najstarszym zakonem cysterskim tutaj na ziemi świętokrzyskiej?
Mhm. Jakie są echa u nas? No trudno powiedzieć. Takim najważniejszym echem jest przechowanie kultu Wincentego do czasów współczesnych, bo to nie jest takie oczywiste, zwłaszcza jeżeli chodzi o zakon cysterski. Te zakony średniowieczne, które powstawały, czy cystersi, kameduli, kartuzi, prawda? Panowało takie zdrowe przeświadczenie, że jeżeli chodzi o kult naszych świętych współbraci, to z zasady nie staramy się o kanonizację, o beatyfikację, ponieważ no, byłaby to pewna hipokryzja z naszej strony, bo do klasztoru idzie się po to, żeby zostać świętym. Jeżeli ktoś wstępuje do klasztoru i żyje zgodnie z regułą i przeżyje zgodnie z regułą swoje życie, to po prostu będzie święty, to nie ma wyjścia. Jeżeli nie jest święty, to naprawdę coś zepsuł, coś poszło nie tak, więc mnich z zasady powinien być świętym. To jest bardzo górnolotne myślenie, ale też jeżeli chodzi o ducha chrześcijańskiego, realistyczne, bo rzeczywiście Bóg robi wszystko, żeby każdego z nas uświęcić, a jak my jeszcze żyjemy w klasztorze, który nam zapewnia wszelkie warunki do uświęcenia, no to już tutaj nie ma wyjścia. Dlatego nie starano się początkowo o kult błogosławionego Wincentego, tak jak o kult innych cystersów. Potem oczywiście sam Kościół zaczął kanonizować niektórych świętych cystersów.
Natomiast kult ze względu na klauzurę klasztorną był mocno ograniczony. Można byłoby powiedzieć, że w świecie na zewnątrz, poza klasztorem, Wincenty oddziaływał głównie przez swoją kronikę, która nawet wyparła w pewnym sensie kronikę Gala Anonima i stała się takim fundamentalnym podręcznikiem używanym w edukacji do budowania i wiedzy o naszej historii, i o naszej tożsamości. Tak było na zewnątrz, prawda? Natomiast wewnątrz klasztoru, wewnątrz zakonu, mimo wszystko był pielęgnowany i rozkrzewiał się kult. My pierwsze wzmianki o kulcie publicznym Wincentego mamy z XVIII wieku. To jest bardzo późno. A proszę zwrócić uwagę, że przez te wszystkie wieki od jego śmierci pamięć o nim była zachowana. I to nie jest tylko tak, że prawda, ktoś to odgrzebał i wymyślił, ponieważ wiemy, że Wincenty zmarł w opinii świętości i został pochowany w zaszczytnym miejscu, które świadczyło o tym, że rzeczywiście nie zrealizował tylko w pewien sposób zwykły ideał monastyczny, mniszy, ale odznaczał się jeszcze czymś więcej. Prawda? Został pochowany na środku chóru. I to chyba jest największe takie echo i dziedzictwo, bo to jest głos, który cały czas rezonował w murach naszego klasztoru, kształtował nas, prawda? Wincenty, pierwszy święty naszego klasztoru jędrzejowskiego, no był pewnego rodzaju wzorem, który następne pokolenia chciały naśladować i to było coś, co zostało przechowane. Co więcej nawet, prawda? Klasztor został skasowany, mnichów nie było, a Wincenty w klasztorze był, a pamięć o nim była, trwała, prawda? Aż do dzisiaj. Nie było tam mnichów, a Wincenty był. Właściwie jedyny, który pozostał. Dziękuję.
Także dziękuję bardzo za wszystkie pytania i jeszcze będą dwa punkty <laughs> dzisiaj tego spotkania, natomiast jeden z nich, jak już nawiązaliśmy do kultu błogosławionego Wincentego, chcielibyśmy prosić, żeby ojciec pobłogosławił nas relikwiami błogosławionego Wincentego, które tutaj...
Jest ustalone, że ojciec będzie błogosławił.
To
Tak, z księdzem Pawłem będziemy błogosławić.
jeżeli ksiądz biskup na to pozwala, bo to, prawda, jest pewna hierarchia w Kościele, która no, nie jest czymś tylko przypadłościowym.
Zupełnie przyzwoicie to wypada.
Dobrze. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Dziękujemy serdecznie za wykład ojcu profesorowi, za odpowiedzi na pytania. Może jakieś brawa organizacji.
I ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Również zapraszam do Jędrzejowa i też cichą nadzieję mam, że jeszcze może i kiedyś tutaj się spotkamy w Kielcach. Prawda?